Witam ponownie. Dzisiaj jest drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, 26 grudnia. Piękna pogoda, słoneczko, dosyć mroźne powietrze, ale bardzo fajne. Pojechaliśmy po raz kolejny na nasz, mam nadzieję, że na nasz kemping, gdzie będziemy trzymać naszą przyczepkę. Postanowiliśmy jeszcze raz nagrać to miejsce, ponieważ poprzednio niestety, ale dałam, że tak powiem, plamę. Po raz pierwszy miałam do czynienia wtedy z kamerką GoPro i większość filmiku nagrałam na przyspieszeniu i niestety niewiele się wtedy z tego nagrało. Muszę iść bardzo ostrożnie, bo jest ślisko. I tak wygląda wejście do tego kempingu. Jest to brama tutaj taka automatyczna, otwierana za pomocą karty magnetycznej, takiej elektronicznej. W momencie, kiedy wykupimy dostęp, dostaniemy taką kartę i będziemy mogli sobie na nią wjeżdżać i tą kartą otwierać wszystkie pomieszczenia. Proszę bardzo, tutaj nagrywam wejście główne. Tu jest taki parking, gdzie będziemy mogli sobie trzymać samochód i właściwie on będzie zaraz bliziutko naszego miejsca, gdzie właściwie miejsca, które być może wybierzemy, żeby trzymać tam przyczepkę. O, tak to wygląda. O, tak wygląda to miejsce. O. To jest miejsce numer A2 z łatwym wjazdem. Dosyć twarda tutaj nawierzchnia jest i łatwe pole manewru. Fajny, fajny tarasik. O.
Jest twardo, powiedzieć. No. Zobacz, nie? A to tutaj byśmy musieli ustawić przyczepę tak na tym podjeździe, proszę tak.
Tutaj będzie miejsce na taras. Znaczy jest miejsce na taras, będzie można namiot rozłożyć.
Ale to
Tu jest zaraz przyłącze do wody dosyć daleko. Teraz pokażę, gdzie jest przyłącze do wody.
O, tutaj jest kranik. Proszę bardzo. No i tylko pewnie można sobie albo podłączyć wąż, taki długi wąż i tam napełniać zbiornik, albo po prostu przychodzić z baniaczkiem i nabierać sobie wodę. Tutaj są takie miejsca pewnie, gdzie są stałe, gdzie ludzie na stałe stoją z przyczepami, nie wyjeżdżają, ale i pewnie mi się wydaje, że tutaj te z brzegu to są przyczepy, które są, którymi na pewno wyjeżdża się.
Wejście
O.
to było przyczepę, to ta przyczepa gdzieś 10 zł.
Tu jest przyłącze do prądu. Do tej przyczepy to jest tutaj, w tych krzaczkach. O.
Mamo, patrz po mnie.
Dobrze, niech idzie piesek za mną. O, tam jest przyłącze do prądu. Widzisz, tam prąd się podłącza, Grześ.
A. Uważaj.
Moja psiunia mnie nie odstępuje. Roksunia, nie odstępujesz mnie, prawda? Tak, kochana nasza.
Roki.
Tak wygląda to miejsce. I to jest pierwsze miejsce. Jeszcze mamy do wyboru drugie. Pójdziemy zaraz sobie je obejrzeć. <clears throat> Jakaś taka konstrukcja jest zbudowana chyba do tego, żeby tą przyczepą podjeżdżać.
Jak ona weszła
Dokładnie zbliżenia, wszystko tak z dala i z bliska.
No więc wchodzę teraz ostrożnie. Teraz strasznie ślisko, żebym ja się nie wyłożyła na tym tarasie.
A nie ten.
Proszę bardzo, tak tutaj to wygląda. Obchodzę ten taras teraz dookoła. Jest naprawdę spory, naprawdę spory. Ale tak się rozłoży namiocik, a tu są takie haczyki. Nie wiem, czy je dobrze widać. Powkręcane w taras, o tutaj. A to o, dookoła one są właśnie, podejrzewam, na wymiar tego namiotu. Więc jak się ten namiot tutaj kończy, w tym miejscu, tutaj gdzie trzymam stopę, to jeszcze jest raz, dwa, trzy takie mniejsze kroki. Dobre takie. Tak, tutaj są jakieś, podejrzewam, że tutaj pod tą reklamówką to są lampki. Lampka jest ukryta. To jakaś konstrukcja zrobiona, żeby tego, żeby... Tak, uważaj. Okej. Konstrukcja, żeby podjechać tym przyczepą.
O, tak to jest jakoś tu zbudowane. Podjazd. Tu wzmocnienie. No miejsce fajne, nam się podoba. To jest nasz faworyt w każdym bądź razie. Zobaczymy zaraz to drugie miejsce. Idziemy do drugiego miejsca? Panowie, idziemy do drugiego miejsca. Boję się iść, bo...
Mamo, Roxy była tutaj wcześniej?
Tak. Była. Ślisko strasznie. Boję się, że się przewrócę i kamerkę roztrzaskam. Tutaj jest bardzo... Z tego miejsca jest bliżej do wszystkich tych pomieszczeń typu natryski, toalety, kuchnia, miejsc, zlewnia wody, zlewnia szarej wody, zlewnia nieczystości. Proste dojście na plażę jest stąd, na wydmy, na plac zabaw.
Weź! Mamo.
Nie mogę teraz wziąć, bo nagrywam, synek.
Ja jestem finałem.
Idź mnie. Nie patrz pod nogi. I tu jest jakiś taki domeczek, jakiś taki tam, widzicie, nie? Dla dzieci sanitariaty tutaj są. Czyli ślisko jest, uważajcie. Tu jest kuchnia. O, tutaj w tym miejscu. Pójdziemy zaraz w tamtą stronę, tylko chcę tutaj nakręcić. Tam w tym pomieszczeniu za tymi kratami, tam się zlewa wodę tą szarą taką od kąpieli i wszystkie te nieczystości, fekalia, nie? Tam jest zlewnia. Tu są takie domki do wynajęcia, że można sobie wynająć, takie jakby, wiesz, domki kempingowe, że można sobie wynająć.
No.
A tu jest recepcja i ten, ubikacje i prysznice tutaj są. Wszystko jest dostęp na kartę elektroniczną, nie?
Mhm.
Tutaj nikt z zewnątrz nie wejdzie. Okej. Czyli tak, od recepcji w tej chwili idziemy w tą i idziemy do tego drugiego miejsca.
Tam chłopaki zajęli się oglądaniem tamtego miejsca. Ja podejrzewam, chodzi o tutaj jakieś dane techniczne, wymiary, długość, szerokość. To my pójdziemy sobie w stronę plaży. Pokażę, jakie tu jest piękne dojście, fajne miejsca spacerowe. No mówię tak bardzo tym wszystkim podekscytowana i bo naprawdę to miejsce mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że to wszystko dojdzie do skutku i uda nam się wykupić to miejsce i że na wiosnę tutaj będziemy już urzędować, powoli się urządzać. Tamto pierwsze miejsce A2 Tam by trzeba było ten taras troszeczkę odnowić, zmyć. On jest bardzo taki, jakby to powiedzieć, taki zielony. Nie wiem, co to są pleśń, czy to jakieś glony osiadły na tym i to by trzeba było karcherem zmyć. No i chyba odmalować by trzeba było, żeby to było wszystko takie odświeżone. Cały czas się zastanawiamy, czy na tamtym właśnie miejscu A2, gdzie jest ta konstrukcja drewniana zbudowana do podjazdu, czy mover praktycznie podoła i on, czy przyczepa swobodnie po tych deskach podjedzie, czy kąt podjazdu nie jest za stromy. Musimy troszeczkę jeszcze o tym poczytać, bo absolutnie przyczepa, którą kupimy, musi być w mover wyposażona. Tym bardziej, że nie mamy żadnego doświadczenia w jeździe z przyczepą, w manewrowaniu. I zresztą po oglądnięciu wielu, wielu filmików widzimy, że te miejsca w ogóle parkingowe na wszelakich kempingach są różne i mover jest zdecydowanie potrzebny do tego. Także wracam, jestem w tej chwili znowu w rejonie tego jakby centrum kempingu, gdzie jest kuchnia, sanitariaty i te inne pomieszczenia. Tu jest jakiś nawet też ponoć sklepiczek w tym miejscu. Gdzieś wyczytaliśmy też, że chyba w sezonie, bo tutaj właśnie chyba podejrzewam w tym miejscu można kupować domowego wypieku chlebek. Tutaj zresztą całkiem niedaleko jest jakby centrum tej miejscowości Brusand. Miejscowość się nazywa tak samo jak kemping. I tam są sklepy, cała infrastruktura, wszystko jest to, co potrzebne jest na miejscu, także przyjeżdżając na ten kemping wcale nie musimy jakoś specjalnie się przygotowywać, jakichś wielgachnych zakupów robić, po prostu przyjeżdżamy, no pod warunkiem, że to nie jest niedziela, bo w niedzielę w Norwegii sklepy są nieczynne. Tak. Na razie zrobię przerwę sobie. No więc kontynuujemy. Z tutaj naszą Roxunią, moją wierną przyjaciółką. Idziemy w stronę w tej chwili plaży. Pokażę dalszą część tego kempingu. Czy tak jak tam mówiłam, tam jest to miejsce do zlewania nieczystości, szarej wody, no i to powiedzieć ścieków, tak? Tutaj idziemy sobie tą dróżką. Tu jest takie miejsce, gdzie można sobie wynająć takie domki kempingowe, mniejsze, większe. W każdym bądź razie jest taka możliwość.
Uwaga, startuję znowu. <laughs> I mam was. Roxy, no gdzie tutaj? Ty zawsze musisz być pierwsza, nie? <clears throat> Nie, nie może znieść, że ktoś ją wyprzedza. O, ale tu fajnie. Słoneczko się powoli już chce chować.
Daj Roksulkę.
Jej!
Daj, bo widzę, że ciągnie za mną i nie popuści. Patrz, jakie kamulce wielgachne. Tak tego nie, na kamerce nie widać, ale ogromne. Bardzo fajne zresztą. Ja już widzę, jak tutaj będziemy nocować na tym kempingu. Chłopaki będą jeszcze spać, a ja będę sobie brać Roksunię i o poranku na spacer, na plażę. Może się zmuszę, może nie, bardziej może wreszcie zacznę jakiś jogging uprawiać, nie wiem. Strasznie mi się to podoba, tak ludzie po plaży biegają. <laughs> Zobaczymy. No na razie jakby jestem strasznie tym wszystkim. Ale fajna jakaś gałąź taka porośnięta. Normalnie jakby były jakieś sierści. <laughs> Fajnie to wygląda. Super. Takie wydmy trawiaste. O, tam też można fajnie sobie taką góreczką wejść. A, idziemy, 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 idziemy. Tam się zaraz powinna wyłonić plaża. Tutaj też w sumie można się rozłożyć na kocyku, jakby się chciało. Fajne miejsce. Tutaj też chyba są te przepływy i odpływy, bo Morze Północne się właśnie tym charakteryzuje, że jest spora przypływów i odpływów. Super. No ja jestem tym oczarowana, bo ja po prostu jestem takim łazikiem. Ja uwielbiam chodzić, eksplorować, zwiedzać. Plaża mi się w ogóle bardzo podoba. Owszem, mogę poleżeć na plaży albo gdzieś sobie przy basenie na leżaczku, ale dzień, dwa ok. Ale potem już mi niestety zaczyna to wszystko nudzić i ja bym coś zobaczyła, zwiedziła, pochodziła. A ja po prostu jestem taki tram.
To jest tam, żeby się zatrzymała, żeby tam w razie co, jak będziemy wyjeżdżać czy coś, no to...
Okej. No. Chcę zrobić tutaj jak wejście na plażę, pokazać. Musieliśmy zatrzymać troszkę, bo trzeba było usunąć filmiki z karty. Mieliśmy pełną kartę. Patrzcie, jaki to jest duży kamień. Grzegorz, stań przy kamieniu, pokażemy, jaki duży kamień. No idź. Tak się nie wydaje, ale zobaczcie, jaki on jest wielki. Nie? Pokaż się. No. Duży.
Jej, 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 jej.
Kamulce takie wielgachne. Co taki wielki kamień na plaży robi, to nie mam pojęcia. O.
To meteoryt.
Na pewno <laughs> meteoryt spadł. Tutaj. O, zobaczcie, wchodzimy na plażę. Ta plaża jest po prostu śliczna. A tu jakaś taka tama zrobiona, czy co to? Fajne miejsce. O, tutaj do wody wpada ta jakaś rzeczka chyba. Czy co to?
No. Okej, ale to fajne miejsce. Nagrane. Super. Ekstra.
A to
Co na tutaj tą... To jakaś taka tamka mała? To jest ta rzeczka tutaj to wpływa do morza?
No to jest ta rzeczka, co tam z tego jeziora.
Ta rzeczka, nie? Tam dalej po drugiej stronie drogi jest jezioro ponoć piękne i to od tego jeziora rzeczka odchodzi. I ona tu sobie... Ale tak jak fajnie to zrobione jest, jakaś tama taka. Te kobietki jakoś specjalnie chyba powoli idą i dają się po prostu wyminąć. O! Normalnie Niagara! Ale fajne to. O, tutaj wpływa do morza. O, tam jakiś statek daleko widoczny. Powolutku, bo to może być ślisko. A nie, nie jest tak bardzo. Dobra, to wychodzimy teraz z plaży sobie. Roxy nie popuści, ona musi być pierwsza. O. Okej, idziemy. Jakąś taką ścieżką.
Teraz pewnie się wyłoni kemping od drugiej strony. Ależ fantastyczna wycieczka. Wiesz, jak się Adaś nagrywa na tym? Na timelapsie?
Co?
W ten sposób się nagrywa na timelapsie. Że się biegnie, wiesz? <laughs>
Aha.
Trudno, nie?
Nagrywam teraz w przyspieszeniu. O, już tam jakieś domeczki widać. Proszę bardzo. Widzicie? Jesteśmy od tyłu kempingu. Okej. Ustrojstwo do przejścia na drugą stronę. Muszę się wyłączyć, bo jest strasznie ślisko. Towarzystwo się przedostaje przez zasieki. Bardzo śliskie stopnie są. Idziemy. Mam już dosłownie końcówkę miejsca na karcie. Zobaczcie, jesteśmy od tej drugiej strony. Tam dalej są te domki kempingowe, które pokazywałam wcześniej, które można sobie wynająć. O. No po prostu ja po tej plaży mogłabym iść i iść i iść i iść. W siną dal, jak to się mówi. Bo tak lubię po prostu spacerować. A spotkaliśmy też na plaży polską rodzinkę z Jorkunią też fajną. Pieski się nie kłóciły. Także i Roxy miała fajną wycieczkę. Spotkała sobie rodaczkę swoją. Bo Roxunia jest Jorczunią z Polski. O, jakieś auto jedzie sobie. Już zbieramy się. Także widać, mimo że jest zima, nie ma sezonu, to jednak na tym kempingu ruch jest. Bo co już jakieś autka wjeżdżają i wyjeżdżają. Proszę bardzo. I dochodzimy właśnie do tej głównej dróżki i centrum tego kempingu. Na pewno już poznajecie te miejsca.
Dochodzimy, bramę już widać w dali. Ale znowu tutaj ślisko jest. No normalnie tak sobie pewnym krokiem weszłam, a tutaj niemalże lodowisko. Praktycznie jest 0 stopni. Nie ma mrozu. Czy nawet 2 na plusie pokazywał. Jest po prostu tak cudna pogoda. Ja za taką pogodą tak tęsknię. Ostatnio grudzień, listopad to po prostu dach dano popalić tymi deszczami, wiatrami. Ciepło jest generalnie, tylko że po prostu pada bez przerwy. A dzisiaj jest tak cudnie. Marzyłam właśnie o takiej pogodzie w święta. Chciałam właśnie tak spędzić święta, nie za stołem, tylko aktywnie. Teraz pójdziemy do domku, pojedziemy koło godzinki. Zjemy sobie pierożków, zaraz odsmażę, bo się już rozmrażają, które sobie ulepiłam 3 tygodnie temu. Ciasto mamy, kawkę dobrą zrobimy, może jakiś sobie fajny film włączymy.